Prezentacja osiągnięć i sukcesów Eryka Lewkowicza. W bieżącym roku szkolnym Eryk brał udział w czterech konkursach matematycznych, ćwiczył logiczne myślenie przez układanie kostki Rubika, brał udział w sześciu turniejach szachowych. Osiągał wysokie wyniki w próbnych egzaminach ósmoklasisty. Konkursy matematyczne. Brał udział w kuratoryjnym konkursie z matematyki. W konkursie matematyczni i techniczni awans do etapu finałowego. Orzeł matematyczny, tytuł laureata. Kangur matematyczny, wyróżnienie. Na zdjęciu widzimy uczniów szkoły podstawowej w Lipinach Górnych, którzy zakwalifikowali się do etapu finałowego konkursu matematyczni i techniczni. Eryk jest drugi od lewej. W nagraniu widzimy, jak Eryk z zamkniętymi oczami odtwarza szesnaście ruchów od tyłu, aby ułożyć kostkę Rubika.
No to jest tak, widać, pomieszane macie kostki kompletnie.
Widzimy teraz nagranie z turnieju Open w Rzeszowie, w którym Eryk uzyskuje wynik czterdzieści jeden sekund. W całym turnieju Eryk uzyskuje średnią trzydzieści jeden sekund. Turniej miał zasięg ogólnopolski. Gminny turniej speedcuberów. Eryk zajął tutaj pierwsze miejsce z rekordowym czasem dwadzieścia cztery sekundy. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku odbył się drużynowy turniej szachowy. Na tym zdjęciu widzimy drużynę szachową szkoły podstawowej w Lipinach Górnych. Drużyna, w której był Eryk, zajęła drugie miejsce, na piętnaście drużyn z całego powiatu biłgorajskiego. Eryk był tutaj na drugiej szachownicy i na tej szachownicy zajął również drugie miejsce. dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku odbył się międzygminny turniej szachowy. Eryk zajął w nim trzecie miejsce. siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku odbyły się dwudzieste indywidualne Igrzyska Młodzieży w szachach szybkich. Eryk zajął tutaj trzecie miejsce. dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku Eryk zajmuje drugie miejsce w siódmej edycji turnieju szachowego o Puchar Burmistrza Józefowa. Jest to konkurs o randze powiatowej.
Na tym zdjęciu mamy Eryka, który trzyma dyplom za zajęcie pierwszego miejsca w Lubelskiej Lidze Szachowej. Jest to konkurs na etapie powiatowym. Eryk bardzo dobrze radzi sobie nie tylko w ścisłych dziedzinach nauki. Tutaj widzimy na zdjęciu, jak bierze udział w konkursie z języka angielskiego Big Challenge. Jest to konkurs ogólnopolski. Eryk Lewkowicz uzyskał wysoką notę i uplasował się na drugim miejscu w rankingu wojewódzkim i na dziewiątym w rankingu ogólnopolskim. Doskonale również radzi sobie w historii, a szczególnie w historii naszego regionu, zajmując drugie miejsce w konkursie Nasz Region. Wewnątrzszkolne próbne egzaminy. W listopadzie uczniowie klasy siódmej napisali egzamin próbny dostosowany dla klasy ósmej. Eryk uzyskał wynik dziewięćdziesiąt procent szesnastego maja po egzaminie ósmoklasisty uczniowie klasy siódmej piszą na próbę egzamin główny z tego roku. Eryk uzyskuje dziewięćdziesiąt dwa procent. Na podsumowanie, Eryk w klasie siódmej osiągnął swoją rekordową średnią pięć i czterdzieści sześć setnych oraz zachowanie wzorowe. Tym samym uzyskał on aż cztery nagrody wójta Potok Górny za wyniki w nauce oraz konkursy. Dziękujemy za uwagę, a Erykowi życzymy dalszych sukcesów w klasie ósmej.